Witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny odcinek Świata według Kiny. Odcinek tak naprawdę taki na czasie. Z racji tego, że dzisiaj jest wośp, parę osób mnie prosiło, żebym się wypowiedziała na ten temat. No co prawda jeszcze nie byłam nigdzie w mieście, także jeszcze się swojego serduszka nie dorobiłam. Ale ja tam zawsze się staram wrzucić coś do puszki. Ogólnie powiem wam nie tylko o WOŚP-ie, ale o wszystkich takich większych akcjach wolontaryjnych. Chodzi mi o to, że wiele osób mnie pytało, czy moim zdaniem te pieniądze naprawdę gdzieś tam idą na te dzieci, czy tam sobie owsiak coś kasuje. I w ogóle, że ci ludzie tak naprawdę nie pracują za darmo, że to wcale nie jest wolontariat, tylko że ta kasa idzie dla nich, czy też wolontariusze gdzieś tam okradają puszki itp. Itd. Są też również opcje na to, że wolontariusze, znaczy właśnie, jeżeli chodzi o tych wolontariuszy okradających puszki, to o tym sobie pogadamy później, ale ogólnie, dlaczego moim zdaniem ludzie się tak rzucają, że owsiak bierze tą kasę dla siebie itp. Itd. Sorry. Słuchajcie, ja nie wiem, mnie się po prostu wydaje, że ludzie jak słyszą, znaczy jak myślą, że ktoś coś robi za darmo, jak ktoś pomaga innym po prostu za free, to się okazuje, że tak być nie może. Dlaczego? Bo przecież on na pewno coś bierze dla siebie. My w ogóle nie wierzymy w ludzką dobroć, taką prawdziwą ludzką dobroć, jakieś oddanie się dla sprawy, pomaganie osobom, których nie znamy. No. To samo jest, wiem, że było ze Szlachetną Paczką, też może tam przekręty jakieś idą, nie wiadomo co się dzieje, że te paczki nie trafiają do ludzi, gdzie powinny trafiać, że w ogóle te paczki to jest jakiś fail, no to się na pewno jakieś tam przekręty są. No powiem wam, że ja byłam w Szlachetnej Paczce i tam przekrętów żadnych nie było, trafiały paczki do osób naprawdę potrzebujących i nie było jakiegoś tam, wiecie, naginania prawdy czy coś. <clears throat> Kurde, powiem wam, że mi jest naprawdę ciężko zrozumieć, dlaczego coś takiego przychodzi. Ale wracając do WOŚP-u, no kurde, ile u was karetek jeździ po mieście, gdzie mają znaczek, że ufundowane przez WOŚP? Ile widać ogólnie tych sprzętów, które oni gdzieś tam kupują, do szpitali i tak dalej. Przecież to wszystko jest widoczne. Ja nie czaję, jak można myśleć, że część z tej kasy idzie, nie wiem, w czyjąś kieszeń. W momencie, kiedy to naprawdę widać. I to nie jest tak, że oni tam część sobie przeznaczymy na to, a część sobie weźmiemy dla siebie. To nie jest polityka, moi drodzy. To nie są politykowie, gdzie na zasadzie ładujemy w swoją kieszeń i społeczeństwo mamy w dupie.
Zresztą gdyby tak naprawdę Owsiak robił jakieś przekręty, to by to nie było już tam, już nawet nie wiem, który rok z rzędu jest akcja, ale to jest akcja dość głośna i jakby były jakieś przekręty, to wszyscy by o tym wiedzieli i to jest takie, wiecie, pieprzenie, tak zwane pierdolenie o Chopina. I wszystko się bierze z takiej właśnie niewiedzy i tego, że każdy ocenia według siebie i to, że on nie jest w stanie komuś pomóc za free, to znaczy, że oni kurwa też na pewno oszukują. No sorry, to jest chamstwo. Właśnie jeżeli chodzi o wolontariuszy okradający puszki. Może się zdarzają, może tak się naprawdę zdarza, ale moim zdaniem to jest ostatnie skurwysyństwo i taka osoba powinna mieć żal tylko i wyłącznie do siebie. Zresztą to też się nie zdarza tak nie wiadomo jak nagminnie, prawda? Chodzą gdzieś tam jakieś fejkowo osoby i zbierają do tych puszek. To są naprawdę ostatnie skurwysyny, które okradają osoby, które są naprawdę potrzebujące. No to nie wiem, no tak jakby dziecku z Afryki ostatnią butelkę wody podpierdolić, no. Ludzie, podzielmy ludzi, bo jest taki... Są ludzie i są skurwysyny. Tak to powiedzmy. I skurwysyny to są osoby, które patrzą tylko na siebie, które oceniają tylko i wyłącznie według siebie i według swojego skurwysyństwa, które nie pomagają innym, są przeciwko pomaganiu innym i tak samo oceniają wszystkich innych w koło. A są ludzie, którzy robią coś z dobroci serca, którzy chcą pomóc, którzy widzą w tym jakąś tam swoją misję, cel. I osobiście bardzo lubię pomagać. Naprawdę brałam udział w wielu akcjach wolontaryjnych. W WOŚP-ie nie. Przyznaję się, że w WOŚP-ie nie. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że ja nigdy nie wiem, kiedy tam się trzeba zgłaszać dla tych wolontariuszy i tak już zostało. Ale mam paru znajomych, którzy biorą tam udział w tej akcji co roku i to nie jest tak, że ktoś tam sobie nie wiem, no kurczę, jaki ktoś mógłby mieć cel, no, w okradaniu biednych, czy też w jakimś, nie wiem, hachmęceniu tam, no. Tam są naprawdę osoby, które są pozytywnie nastawione do pomocy innym, które są pozytywnie nastawione do wolontariatu i które mogą sobie ten jeden dzień w roku pomarznąć, pozbierając sobie kasę do tych puszek, sprzedając te serduszka. I to wcale nie znaczy, że oni muszą hachmęcić, oni gdzieś tam muszą ich oszukiwać. Nie oceniajmy ludzi tak naprawdę dokładnie według siebie. Wiadomo, że fajnie jest dla kogoś spojrzeć przez pryzmat, że ja coś tam, a on coś tam, że tak powiem. Chodzi mi tutaj, że nie wiem, ale najczęściej tak się ocenia ludzi, kiedy my coś robimy lepiej, oni coś robią gorzej. I wtedy tak naprawdę jest w miarę okej, ale w momencie, kiedy z nami jest coś nie halo i my oceniamy przez nasz pryzmat inne osoby, To wychodzą właśnie później takie, ten oszukał, ten okradł, ten coś tam, coś tam, coś tam. Ludzie naprawdę dla WOŚP-u robią wiele rzeczy, są koncerty, chcą jakieś tam, nie wiem, no te aukcje, nie aukcje, ludzie coś kupują, ludzie coś sprzedają. Właśnie robiąc to typowo charytatywnie. I to też nie chodzi o to, żeby tam się nie wiadomo jak wybić, bo większość z tych osób tak naprawdę nie mówi jakoś publicznie o tym, jak to oni tam pomagają, jak to oni tam dorzucają rzeczy na aukcję i tak dalej. A niektórzy o tym mówią, niektórzy nie. I to już jest, wiecie, to już jest indywidualna sprawa każdego człowieka. Część się chce pochwalić na zasadzie robię coś, zobaczcie, ale też to jest na zasadzie weźcie ze mnie przykład. A część osób o tym nie mówi, bo nie chcą się tam, wiecie, jakoś, że udają i że tak naprawdę robią pokazówkę tylko i wyłącznie dlatego, żeby się gdzieś tam wybić. Tutaj naprawdę trzeba umieć spojrzeć na to z dystansem, spojrzeć na to okiem innej osoby i niekoniecznie oceniać tutaj według siebie. Dlatego dla mnie no WOŚP jest świetną akcją, gdzie co roku tam naprawdę coś tam wrzucam do tej puszki. Kiedyś nawet gościu nie miał już serduszek, a ja mówię, stary, bierz, nie? Tu nie chodzi, wiecie, o serduszko, tylko tu chodzi o pomoc innym i to, że oni nazbierają naprawdę kasy w chuj, ale oni to naprawdę wydają i to widać, naprawdę widać, jeżdżą te karetki, właśnie pomagają tam w szpitalach. To jest akcja, którą zna cała Polska, także nie myślcie o tym, że to jest jeden wielki fake i w ogóle... Nie wiem, tak dużo osób właśnie w polskim społeczeństwie myśli, że takie akcje wolontaryjne to są fejki, to jest, że ktoś na tym musi korzystać i... No nie wiem, tak moim zdaniem do końca nie jest. To jest, tak jak mówię, moje tutaj prywatne zdanie i ja się tego trzymam. Jeżeli wy macie inne zdanie, macie do tego pełne prawo. Oczywiście komentujcie, komentujcie i dawajcie odpowiedzi video, jeśli macie ochotę. Jeżeli wasze zdanie jest inne lub takie samo, możecie jak najbardziej tutaj się wypowiadać, bo wiecie, że ja zawsze to cenię. I co? I to na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina. Trzymajcie się, cześć. Słuchajcie, to takie dogranie do vloga. Aktualnie gram w Koda z dość fajną ekipą, także chciałabym ich serdecznie pozdrowić. Obiecałam im, także dorzucam to do filmiku. Dzięki za grę, trzymajcie się, cześć.